No witam. Wiecie, z czego mam radochę? Z tego, że wreszcie zgłosiłem na komendzie o nękanie psychiczne i podszywanie się. No widzicie. To jest właśnie to, co ja mówiłem już tyle razy, że to idzie pod prawo. Tak jak policja powiedziała, to idzie już pod prawo kodeksu karnego. Ja z tego mam radochę, że wylądujecie może albo w poprawczaku, albo w więzieniu, albo grzywna dostaniecie. Ja mam z tego radochę. Kto tu się śmieje? Kto się śmieje ostatnio? To ja się śmieję z was teraz, widzicie. Będziecie się tam tłumaczyć, nie mi teraz. A widzicie. Ja wygrywam z wami. Wystarczy, że jeden krok robię i już. Jesteście udojebani. Dojebani totalnie. A widzicie. Wystarczyło jeden kroczek zrobić, namówić ludzi o zgłoszenie na komendzie. 20 osób zgłosiło na komendę w tej sprawie i policja wzięła tą sprawę. Już nie jest to, że olewają, czy mało dowodów jest. Mają tyle dowodów, że tą sprawę naruszą już głębiej. Ja będę się w sądzie śmiał z was. Jak sąd wam powie, czy grzywna, czy więzienie, czy poprawczak, ja będę z was się śmiał. A widzicie, wy się śmieliście ze mnie, to ja z was teraz będę się śmiał. Że będziecie ukarani za to. Lepiej z Bonzem nie zaczynać ze mną, bo Bonzo zawsze wygrywa. No i jest urocem. No widzicie, wystarczy jeden kroczek zrobić, 20 osób zgłosiło i pozamiatane macie już. Nie, <laughs> ja mam z tego radochę. Z tego powodu chętnie bym się napił za zdrowie wasze, za to, że udało mi się ten plan zrobić, żebyście byli na komendzie i w tym kierunku, żeby policja zrobiła. A muszę za to się napić jednego piwa, ale dopiero później po południu się napiję. Za zdrowie, za to, że udało mi się ten plan zrobić, który ja planowałem już od miesiąca.
No i widzicie, no kto tutaj jest mądrzejszy, kto tu kombinuje, żeby was tutaj przycisnąć. To co teraz piszecie na komentarzu na YouTubie. No przy okazji na komencie podałem stronę, widzieli to. Ogólnie hejterzy Tigera i Kobry, Tigera i Kobry, hejterzy. Poczytali. Zobaczymy, co z tego wyniknie. A już wiem, kto założył. Bo dostałem informację, jaka mam troszkę znajomości tam. A moja rodzina pracuje, dlatego mam dojścia, żeby was tutaj udupić. Wiem, kto założył i kto namawia, żeby tutaj niby nas zniszczyć. Wiem, ale to dowiecie się na rozprawie sądowej. Ja będę się śmiał z was teraz. Nagram was filmikiem w sądzie, jak wy stoicie w sądzie i tłumaczycie się. I ja to później wrzucę. No i zobaczymy, kto jest tu sprytniejszy, czy wy, czy my. A widzicie, ja tu nagram ten filmik. Jak wy się tłumaczycie swoimi tematami, gadkami i wrzucę to ogólnie na kanał. Niech ludzie się dowiedzą, jak się tłumaczyliście w sądzie. Zaraz zrobię w ogóle zapowiedź tego. Pozdrawiam, elo.